Czy wiesz, że już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku na konta milionów emerytów w Polsce trafi dodatkowe świadczenie, tak zwana czternasta emerytura? Ale uwaga, kwota, którą zobaczysz w przelewie, może być zupełnie inna niż ta, o której mówią w telewizji. Z jednej strony to realne wsparcie w domowym budżecie, z drugiej mechanizmy potrąceń mogą sprawić, że zamiast prawie tysiąca dziewięciuset złotych brutto, na rękę otrzymasz znacznie mniej. Dlaczego tak się dzieje? Jak obliczyć swoją kwotę i co możesz zrobić, żeby była wyższa? Już za chwilę powiem Ci wszystko krok po kroku. Nazywam się Mickiewicz i w tym materiale przeprowadzę Cię przez wszystkie szczegóły. Zanim jednak przejdziemy dalej, musisz wiedzieć jedno. Jeśli obejrzysz ten film tylko w połowie albo przewiniesz najważniejsze fragmenty, nie zrozumiesz całości. Każdy szczegół, który zaraz usłyszysz, ma znaczenie i może zdecydować o tym, czy dostaniesz kilkaset złotych więcej, czy mniej. Dlatego oglądaj do końca, bo podam konkretne przykłady, tabele i praktyczne wskazówki, których nie znajdziesz w skróconych newsach. Przede wszystkim, komu przysługuje czternastka w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? To świadczenie jest wypłacane automatycznie we wrześniu każdemu, kto trzydziestego pierwszego sierpnia ma prawo do emerytury, renty lub innego świadczenia długoterminowego. Nie trzeba składać żadnych wniosków, chyba że chcesz uniknąć nadpłaty podatku, wtedy konieczny jest formularz E D P dwadzieścia jeden. I tu od razu pierwsze pytanie. Czy wiesz, że nawet jeśli na co dzień nie płacisz podatku od emerytury, to z czternastki ZUS i tak potrąci zaliczkę P I T, jeśli tego formularza nie złożysz? Kwota brutto czternastej emerytury w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wynosi dokładnie tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotego. Ale pełną dostaną tylko ci, których emerytura brutto nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych. Jeśli masz więcej, działa zasada złotówka za złotówkę i świadczenie jest pomniejszane. Do tego obowiązkowa składka zdrowotna dziewięć procent i zaliczka na P I T siedemnaście procent, o ile nie złożyłeś E D P dwadzieścia jeden. W praktyce oznacza to, że na przykład przy emeryturze trzy tysiące sześćset złotych brutto, po wszystkich potrąceniach z czternastki zostanie Ci około dziewięćset trzydzieści jeden złotych na rękę. Czy to dużo, czy mało? Wszystko zależy od Twojej sytuacji finansowej, ale dla wielu seniorów ta różnica między kwotą brutto a netto bywa szokująca. W dalszej części filmu pokażę Ci tabelę, w której od razu sprawdzisz, ile dostaniesz przy swojej wysokości emerytury od tysiąca dziewięciuset złotych aż po ponad cztery tysiące złotych brutto. Dowiesz się też, od jakiej kwoty czternastka przestaje przysługiwać w ogóle. Oglądaj uważnie, bo poza samymi wyliczeniami powiem, jakie działania możesz podjąć już teraz, aby wrześniowy przelew był wyższy. To nie jest teoria, to konkretne kroki, które możesz wdrożyć od razu. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wypłata czternastej emerytury stanie się jednym z najważniejszych momentów roku dla milionów polskich seniorów. To dodatkowe świadczenie, które od kilku lat jest stałym elementem kalendarza ZUS, dla wielu osób oznacza realne wsparcie w domowym budżecie, szczególnie w czasach rosnących kosztów życia, inflacji i wyższych rachunków za energię, żywność czy leki.
Wbrew pozorom, nie chodzi tylko o jednorazowy przelew, w grę wchodzi szereg zasad, wyjątków i potrąceń, które w praktyce mogą sprawić, że kwota na koncie będzie znacznie niższa od tej, którą słyszymy w oficjalnych komunikatach. Dlatego tak ważne jest, by zrozumieć mechanizm naliczania, poznać progi, w których czternastka jest wypłacana w pełnej wysokości oraz dowiedzieć się, jakie działania można podjąć, by uniknąć niepotrzebnych strat. Podstawą do wypłaty czternastej emerytury jest ustawa o kolejnym dodatkowym rocznym świadczeniu pieniężnym dla emerytów i rencistów, która weszła w życie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To oznacza, że czternastka nie jest już rozwiązaniem tymczasowym czy polityczną obietnicą przedwyborczą, lecz stałym elementem systemu. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ZUS, K R U S oraz inne instytucje emerytalno-rentowe wypłacą ją automatycznie osobom, które na dzień trzydziestego pierwszego sierpnia posiadają prawo do emerytury, renty bądź innych świadczeń długoterminowych. Nie ma więc potrzeby składania dodatkowych wniosków w tej sprawie, a środki zostaną przelane razem z wrześniowym świadczeniem podstawowym. Wyjątek stanowi sytuacja, gdy senior chce uniknąć potrącenia zaliczki na podatek dochodowy, wtedy konieczne jest złożenie formularza E D P dwadzieścia jeden. Kwota brutto czternastej emerytury w dwa tysiące dwudziestym piątym roku została ustalona na tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotego. Jednak pełną sumę otrzymają jedynie ci, których podstawowe świadczenie nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Jeżeli emerytura lub renta jest wyższa, stosuje się mechanizm złotówka za złotówkę. Oznacza to, że za każdą złotówkę powyżej progu dwa tysiące dziewięćset złotych, czternastka jest obniżana o tę samą kwotę. W praktyce wygląda to tak, że osoba z emeryturą trzy tysiące złotych brutto, czyli o sto złotych wyższą od progu, dostanie czternastkę pomniejszoną o dokładnie sto złotych brutto. Ten system działa liniowo aż do momentu, gdy wartość dodatkowego świadczenia spadnie do zera, co ma miejsce przy emeryturach powyżej około cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt jeden złotych brutto. Na tym jednak lista potrąceń się nie kończy. Nawet osoby, które kwalifikują się do pełnej kwoty brutto, muszą liczyć się z odliczeniem składki zdrowotnej w wysokości dziewięć procent oraz zaliczki na podatek dochodowy w wysokości siedemnaście procent. Co istotne, zwolnienie z P I T, które obowiązuje w przypadku niektórych niskich emerytur, nie dotyczy automatycznie czternastej emerytury. Jeżeli senior nie złoży wniosku E D P dwadzieścia jeden, zaliczka podatkowa zostanie pobrana, a nadpłata, jeśli faktycznie przysługuje, będzie zwrócona dopiero przy rozliczeniu rocznym P I T w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To ważny szczegół, bo może oznaczać, że we wrześniu dostaniemy nawet o kilkaset złotych mniej, niż moglibyśmy otrzymać, a na zwrot trzeba będzie czekać wiele miesięcy. Przyjrzyjmy się teraz przykładowym wyliczeniom, bo to one najlepiej pokazują skalę różnic. Załóżmy, że ktoś ma emeryturę tysiąc dziewięćset złotych brutto. Ponieważ mieści się poniżej progu dwa tysiące dziewięćset złotych, otrzymuje pełną kwotę brutto czternastki tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotego.
Po potrąceniu dziewięciu procent składki zdrowotnej i siedemnastu procent podatku, o ile nie złożono E D P dwadzieścia jeden, na rękę zostaje około tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześć i osiemdziesiąt jeden setnych złotego. Przy emeryturze dwa tysiące czterysta złotych brutto czternastka netto wynosi mniej więcej tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć i osiemdziesiąt jeden setnych złotego. Osoba z emeryturą równą progowi dwa tysiące dziewięćset złotych dostanie około tysiąc czterysta osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt jeden setnych złotego na rękę. Jeśli świadczenie podstawowe wynosi trzy tysiące dwieście złotych brutto, w grę wchodzi już zasada złotówka za złotówkę, czternastka brutto spada do tysiąca pięciuset siedemdziesięciu ośmiu i dziewięćdziesięciu jeden setnych złotego. A po potrąceniach zostaje około tysiąc dwieście czterdzieści siedem i osiemdziesiąt jeden setnych złotego. Emerytura trzy tysiące sześćset złotych brutto oznacza czternastkę netto na poziomie około dziewięćset trzydzieści jeden i osiemdziesiąt jeden setnych złotego. Przy czterech tysiącach złotych brutto zostaje około sześćset piętnaście i osiemdziesiąt jeden setnych złotego. A przy czterech tysiącach pięciuset złotych tylko około dwieście dwadzieścia i osiemdziesiąt jeden setnych złotego. Powyżej cztery siedem siedem osiem dziewięć jeden Z E U brutto czternastka w ogóle nie przysługuje. Takie wyliczenia mogą szokować, szczególnie osoby, które spodziewają się pełnej kwoty, bo słyszały w mediach, że czternastka to prawie tysiąc dziewięćset złotych. Niestety, bez uwzględnienia potrąceń i progów ta informacja jest niepełna. Warto więc dokładnie znać zasady, by uniknąć rozczarowania i świadomie zaplanować wrześniowy budżet. Tu pojawia się kolejne pytanie, co możemy zrobić, by czternastka była wyższa? Najprostszym krokiem jest wspomniane złożenie formularza E D P dwadzieścia jeden, jeśli nasze podstawowe świadczenie jest zwolnione z P I T. Dzięki temu unikniemy pobrania zaliczki podatkowej i dostaniemy więcej od razu, zamiast czekać na zwrot. Kolejnym elementem, o którym warto pamiętać, jest aktualizacja danych w ZUS, w tym numeru konta bankowego, informacji o statusie podatkowym. Zdarza się, że nieaktualne dane powodują opóźnienia w wypłatach lub błędne naliczenie zaliczek. Warto też śledzić komunikaty ZUS i Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej, bo choć główne zasady są stałe, możliwe są drobne zmiany w harmonogramach wypłat, a czasem pojawiają się dodatkowe interpretacje przepisów. Nie można też zapominać o szerszym kontekście. Czternasta emerytura, podobnie jak trzynasta, jest elementem polityki wsparcia dochodów osób starszych, ale coraz częściej eksperci podkreślają, że długofalowo system wymaga głębszej reformy. Jednorazowe dodatki pomagają tu i teraz, szczególnie najuboższym, jednak nie rozwiązują problemu niskich emerytur w ogóle. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ponad trzynaście procent Polaków powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia żyło poniżej granicy ubóstwa relatywnego, co oznacza, że ich dochody były znacznie niższe od przeciętnych, a każda dodatkowa złotówka miała realne znaczenie w codziennym życiu. W praktyce więc czternastka jest dla wielu osób wsparciem na bieżące potrzeby od opłat za ogrzewanie, przez zakup leków, po uzupełnienie zapasów żywności. Warto jednak pamiętać, że potrącenia są obowiązkowe i wynikają z przepisów dotyczących składki zdrowotnej oraz podatków. Zwolnienie czternastej emerytury ze składki zdrowotnej było postulowane przez część organizacji senioralnych, ale rząd wskazuje na konieczność finansowania rosnących wydatków na ochronę zdrowia.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku dotacja budżetowa do N F Z wyniesie dwadzieścia osiem i dziewięć dziesiątych miliarda złotych, a łączne wydatki na publiczną służbę zdrowia sięgną stu siedemdziesięciu czterech miliardów złotych. W takiej sytuacji każda składka, także z jednorazowych dodatków, jest postrzegana jako niezbędna. W dalszej części materiału można szczegółowo przeanalizować, jak wygląda mechanizm potrąceń w konkretnych przypadkach, uwzględniając różne wysokości świadczeń i możliwe scenariusze podatkowe. Warto też zastanowić się, czy w niektórych sytuacjach nie opłaca się dostosować momentu uzyskania dodatkowych dochodów lub sposobu rozliczenia podatku, by zminimalizować straty. Wszystko to jednak wymaga indywidualnej analizy, bo każda sytuacja jest inna, a błędne decyzje mogą skutkować utratą części należnych środków.